Cześć, zapraszam Was na ranking najlepszych modeli góry od bikini bodya dla dużego biustu. Zobaczmy, co tutaj mamy. Pierwszym modelem, jaki będziemy wrzucać w ranking, jest bestsellerowy model Wrap. Wrap ma szerokie ramionczka, jest to autorski model, świetnie podtrzymuje nawet bardzo duży biust. Możecie go dopasowywać w obwodzie, więc jak najbardziej sprawdzi się nawet do ciężkich piersi. Tym samym, jako już Wrap jest Waszym ulubionym, ląduje na miejsce pierwsze. Co jest kolejne? Kolejny będzie Tie. Tie, mimo że wyglądem przypomina trójkątne bikini, przez to, że ma szersze paski, super nadaje się też dla większych piersi. A jeszcze dodatkowo możecie go nosić na kilkanaście różnych sposobów. Przez to, że no mimo wszystko jest to bardzo miękki model i nie zapewni tak mocnego podtrzymania jak Wrap, Tie ląduje na, według mnie, czwartym miejscu. To będzie dla niego ok. Kolejna góra to jest Libre. To jest najnowszy model, który powstał na bazie Wrapa. Jest przedłużony, ma bardziej zabudowane plecy dla jeszcze lepszego podtrzymania piersi z przodu. Dopasowujecie sobie obwód, występuje w trzech rozmiarach, spoko. I naprawdę przetestowany został przez posiadaczki bardzo, bardzo dużego biustu. Więc Libre leci na pierwsze miejsce do Waszego ulubieńca Wrapa. Kolejną górą, o której chcę powiedzieć, jest góra Beso. To jest fiszbina, czyli model na fiszbinie, regulowany obwód, podwójne ramionczka dla dobrego podparcia większych piersi. Jako już nie wszyscy lubią fiszbiny, ja bym umieściła ją na piątym miejscu. Kolejna będzie Onda. Onda to jest taka bardzo sportowa góra od bikini z szeroką gumą pod biustem dla super stabilizacji, szerokie ramionczka, fajne przeszycia i naprawdę ten model ekstra trzyma, nawet bardzo duży biust, więc ja go tutaj chętnie wrzucę na miejsce drugie. O, góra Miu, kolejna. Miu to jest tak naprawdę taj, ale z usztywnieniem, więc wielbicielki taja z pewnością polubią się też z Miu i tym samym Miu ląduje obok taja na czwartym miejscu. Kolejna góra Linda. Też Wasza ulubiona. Z szeroką gumą pod biustem, wiązana na szyi, dzięki czemu dekolt formuje się w bardzo seksowny rowek. Możecie dopasować swój obwód poprzez regulację na plecach. Świetny model, naprawdę bardzo, bardzo udany. Ląduje obok Ondy na drugim miejscu. Co my mamy tutaj jeszcze? Góra Komodo. Świetny sportowy top Niestety bez gumy pod biustem, ale za to zmarszczony między piersiami. Fajnie podtrzyma nawet naprawdę duże piersi. Ląduje na miejscu trzecim. Zostały nam jeszcze dwa modele. O, model Guapa. Guapa praktycznie wygląda na pierwszy rzut oka dokładnie jak Linda, ale okazuje się, że nie jest wiązana na szyi, przez co nie uformuje takiego fajnego dekoltu, ale za to jest krzyżowana na plecach i dzięki temu zapewni lepsze podparcie dla bardzo ciężkiego biustu. Tym samym Guapę, w sumie powinnam ją umieścić przez to podparcie na miejscu drugim obok Lindy. Ok. I został nam ostatni model, Wires 2.0, model z fiszbiną, regulowany obwód. Wraz ze wzrostem rozmiaru stanika rośnie też szerokość ramionczka, dzięki czemu większy biust będzie miał zapewnione fajne podparcie. A góra Wires jakoś ma fiszbinę, ląduje obok Besso. Mam nadzieję, że taki ranking ułatwi Wam następne zakupy.